Ale pamiętasz, jak się chowaliśmy przed pewnymi osobami w galerii handlowej?
Ty, jakaś typiara czy typ, no nie?
Na plac zabaw?
Ma 61 level. No, tutaj jest, czekaj. O, tutaj skacze i tutaj ucieka. Ty, ja nie mogę.
To ile bym się grał. Wysłałem mu trade'a.
Ja też bym pewnie miał taki level, jakbym miał te stare konto i bym grał.
No. Tymczasem mój 1000. level w GTA. Pozdrawiam.
O, dobra, kto będzie?
Ty! Kurwa!
Ajajaj. To ta typiara!
No.
O, usiądę tutaj koło ciebie. Będę oglądał tego impostora.
Wymienimy się z oranżowego Snajpera na cyjanowy.
No.
Cyjanowy jest lepszy. Tak.
Mam nadzieję, że mi się uda nagrać ten filmik.
A nagrywa się?
No, nagrywa, nagrywa. Tylko czasami tam mi wywala, ale nagrywa.
A.
No.
To wszystko przez Hagiego.
No. Czekaj. Hagilagi.
Hagi troluje.
Ej, od dzisiaj go nazywamy tak. Hagilagi.
Hagi troluje znowu.
No. O nie, Hagilagi wygrał czy przegrał? Zobaczmy. Wygrał Hagilagi.
O nie, zabił każdego. No cóż to za bydlak.
No. To jest zły bydlak.
Hagi dostał za. No trudno, no. Emo Girl wygrała.
Ach. 11 sekund, 10 sekund.
Hagi lagi.
O! Możemy wybierać mapę. Ja tą wybieram.
A ja...
Tą czerwoną taką. Fajną. Z pokojami chyba. Dobra, proszę, żebyś ty był albo ja.
Dobra, teraz muszę ja.
I... No fuck.
No! Bez jaj, zatrzymało się dosłownie między trochę...
Nie przejmuj się, ja też tak miałem.
Laleczka Czaki. Laleczka Czaki. Ale ja chcę być impostorem wreszcie.
Jo, by było fajnie, jakby ktoś z nas by był.
Imposta.
Fuck, to jest impostor. Ty, a muszę coś zaraz ci powiedzieć. Albo teraz mogę ci powiedzieć.
Dobra.
Zgadnij, kto będzie właścicielem. Albo inaczej. Wiesz... Dora, Doro, już mi to nie wyjdzie. Krycha będzie właścicielem Big Daddy. Wiesz o tym?
Co?
No, serio.
Co jest?
To o, elo.
O, Dawid.
<laughs>
Co tu się dzieje? Ej, patrz,
Trochę super, no nie?
no. Ej, czyli będzie tam często.
No.
Ale spoko, może gość nam darmowe żarty da. <laughs>
<laughs> Niby, no nie? Filipowi dał.
Widziałem. Ale nie wierzę w to.
No ja też nie wierzę.
Ten to się nagada głupot, nie? No nie Dawidosem to się nagada głupot.
Znowu mi jakiś typ daje trade'a. Czekaj. My, a, f, r, o, to 3. My froto 3.
Gdzie mnie nie ma na powierzchni ziemi, nie?
Co?
Chowałem się. Chowałem.
Dobra. Idę wybierać mapę. Ale tą wybieram.
Vote. Dobra, to się z tym trochę nie wyjdzie, to trzeba wybrać tą mapę.
O nie.
Fuck, nie zdążyłem.
O,
Dra, proszę, żeby ktoś z nas był.
bez jaj.
Serio?
Jakiś likier. No nie.
Co to?
Jakiś hagi-wagi. Przecież to jest.
Jaka mała głowa, ty. Jezu. Hagi lagi. Kurde, z małą głową.
Hagi-lagi. No właśnie, hagi-lagi.
No.
Hagi w sumie zbyt duże lagi. O, Dawidosss.
O, co? <laughs> My cały czas się spotykamy.
Jakieś miejsce, w którym w ogóle bym nie pomyślał, że cię spotkam.
Ja myślałem, że będzie tak, że ty pójdziesz w tamtą, ja w tamtą i tak się nie spotkamy.
No i kto ma ładne, jakby ładną grafikę w grze, to widzi mój cień w szafie, jak ja jestem w szafie. Czemu ty nie zbierasz tych itemów?
Zbieram.
Aha, ty zbierasz je i ja tego nie widzę, że ty zbierasz.
No.
Aha.
Żeby nie było zamieszania, no nie?
O, hagi łagi muszę dostać lagi.
Ja stałem na lampie. Jak ja to zrobiłem? A fuck! Serio.
Ja myślałem, że nie zauważy.
Przestraszyłem się tej małej główki.
Myślałem, że mnie nie zauważy.
No.
Jest tu ktoś, nie ma tu nikogo, nie.
Fuck. Zginiemy.
Uratuj nas ktoś, proszę.
Ile ja już to nagrywam?
Nie.
Co? Patrz, ile my gadamy.
Ile?
41 minut.
A ja tu jestem
Co?
Chwila, muszę uciszyć.
Aha. Ja nie mogę. Nie wiem, widzowie, mam zakończyć czy nie? Nie widzę, bo cały czas mi się wyłączało tam. Mi pokazuje teraz, że 7 minut tam gram. Chyba to zaraz zakończę. No. Idę grać z Nikolasso dalej, a wy oglądajcie ten filmik wtedy. To tam. Pa, pa. Miłego dnia. Na łazie. Fuck, damn it.
Dawid, właśnie do mnie przyszli.